Wychodzę z domu, słuchajcie, niby do, do sklepu i mamy taką na Alei Komisji Edukacji Narodowej na Ursynowie, nie wiem, po chuj wam to mówię, gdzie to jest, ale w Warszawie. Mhm. I to jest jakaś ścieżka rowerowa i słuchajcie, widzę na własne oczy, bo y, cudzych nie mam jeszcze i widzę, że na tej ścieżce rowerowej zapierdala typ z tym takim wielkim plecakiem i e, moja sąsiadka, nie widziała mnie, ale ona się w, z pieskami wpierdala na tą ścieżkę rowerową i ja już widzę katastrofę. I nagle co słyszę, ten typek, co jedzie na rowerze, bardzo szybko jechał, krzyczy do tej babki, dryń, dryń, kurwa, mam takie... Przyrzekam, to nie jest ściema. Ja... Czaicie tego typa w korku, jak stoi się w korku i wszyscy tam bie, bie. I nagle, nagle jakiś krejzol napierdala do ciebie w szybę. Ty szybę otwierasz, a tam bip, bip. <laughs> No jeszcze ostatnio dużo takich, jakiś taki okres dziwny. Rozsypałem niedawno prochy swojego przyjaciela. Bardzo traumatyczne przeżycie, oczywiście we wskazanym przez niego miejscu wcześniej. W sensie on żyje, tylko przestał ćpać, zapomniałem dodać. Wiecie, to jest trauma ogromna, bo ja jako, wiecie, no tak jakby, no, w dobie pandemii można to sprzedać, kupić, kurwa, Thermomix, cokolwiek, dzieci wyżywić, rozsypywać dragi. No to jest, dzieci mogą się niechcący naćpać. Jest, to, to ja go rozumiem, cieszę się, że Igor już nie, nie, nie wali w kanał i ogólnie. Ja też miałem dużo wspólnego z nałogami. Nie miałem problemu z ćpaniem. Znaczy ćpałem, ale nie, nie miałem z tym problemu. <laughs> I tak powiem wam, nie teraz w ogóle okazało się, mieszkam na warszawskim Ursynowie. Nie, po prostu po co? Ja zaraz adres wam, kurwa, podam. I okazało się, że dokładnie vis-a-vis nas, e, po Przekątnej, e, mieszka sąsiad, który wyglądał jak morderca, strasznie wyglądał. Moja Marta się go strasznie bała. Okazuje się, że to nie morderca, tylko dealer e, zwykły. I, e, i powiem wam tak, mieszkałem kiedyś z dealerem, ale nigdy e, obok. I nie wiedziałem, jak to jest. Od paru lat, jak piję piwo, bardzo często mam tik nerwowy i mi tak zapierdala oko, co nie? Magnes, chuj wie co. E? Oko zapierdala, tylko to mnie obchodzi. I niedawno, słuchajcie, chciałem stestować mojego sąsiada nowo poznanego, nie mordercę, tylko dealera. I zabrakło mi, jestem wielkim fanem drobiu w panierce, skrzydełka, kocham. I zabrakło mi mąki. I, i ja tak pożyczałem od, od sąsiada dealera mąki. Mówię, sąsiad, sorry, że tak pierwszy raz i wiesz, w takiej sprawie, ale pożyczyłbyś mi trochę mąki do skrzydełek? Nie wiem. <laughs> Nie, serio, do tej pory, do tej pory e, przeszłość przeszłością, jakiś tam bagaż jest, ale do tej pory nie wiem, czy to był drób na bardzo gorzkiej mące, czy drób e, z wolnego, tudzież z szybkiego wybiegu na mefedronie. E, w każdym razie skrzydełka z moją narzeczoną jedliśmy tak, jak, jak, jak ci smakuje, kurwa.
Comedy Club. Nowe odcinki w sobotę i niedzielę o dwudziestej drugiej w Comedy Central.